Najczęściej obiecują coś, czego później nie mogą dotrzymać, ale i tak ludzie im wierzą.
Brak konsekwencji. Jest to popularne od naprawdę dawna i jeżeli by naprawdę niektóre obietnice zostały dotrzymywane, to naprawdę mógłby być piękny kraj.
Myślę, że taka ogólnie nieuczciwość między do nas, nie? Bo co innego mówią przed wyborami, a co innego jest później.
Nie powiem, obecne rządy obiecali niektóre rzeczy i dotrzymali, prawda? Ale dla na przykład młodych przedsiębiorców, którzy chcą założyć firmę, to jest bardzo złe, uważam, bo teraz będzie bardzo premier Morawiecki chce podnieść przecież płacę minimalną do 4000 i małe firmy po prostu, i które rozpoczynają jakby na rynku pracy swoją karierę, to upadną od razu.
No to może obrady Sejmu.
A dlaczego?
No bo tam jest gorzej niż na przerwach szkolnych.
Obietnice niespełniane. Przed wyborami obiecywane jest tyle rzeczy różnych, które po jakiejś kalkulacji albo po przyjrzeniu się bliższemu przed wyborami już nie mają sensu, nie mają żadnego pokrycia, a i tak w to brną.
Bardzo mi się nie podoba kwestia wyciągania brudów swoim przeciwnikom, rywalom.
Nie wywiązują się z niektórych swoich obietnic.
Ale nawet takie obiecanie czegoś, a potem niedokonywanie tego, to też właśnie mnie tak denerwuje w tym, że no ktoś mi coś obieca, a potem tego nie ma.
Czasem nas, można tak powiedzieć, okłamują. Nie zawsze dotrzymują tego słowa, co nam obiecują, tylko przed wyborami zazwyczaj mówią, że będzie tak, a potem już pod koniec kadencji widać, że jeszcze tego aktualnie nie ma.
Najbardziej denerwuje mnie kłamstwo, niedotrzymywanie obietnic, które były składane i jedną z obietnic, którą muszę przytoczyć tutaj, to jest podniesienie dopłat do rolnictwa, które było obiecywane jeszcze przed już niestety byłą panią premier, a dalej nic z tego nie wyszło.
Dużo obiecane, ale nie spełniają tych postulatów, które proponują na wyborach.
Sposobem polityki jest to, że w ostatnim momencie najwięcej prac jest przeprowadzanych. 4 lata są takiego spokoju, znaczy są robione różnego typu inwestycje, ale najwięcej dzieje się w ostatnim roku.
Wybieram się na wybory.
Tak, zamierzam udać się na wybory.
Tak, wybieram się.
Tak, wybieram się na wybory.
Tak, wybieram się.
Tak, wybieram się.
Zamierzam iść na wybory.
Tak, będę głosował.
Wybierasz się na wybory?
Oczywiście.
Często spotyka się, że ludzie mają właśnie podzielne zdanie na temat teraz właśnie partii politycznych, czy nawet partii, które rządzą. I mimo że no, chcieliby tych zmian, to nie idą na nie i nie wiem właśnie dlaczego, z czego to wynika.
Ponieważ potrzeba zmian, a nie tylko ludzie, którzy już są w kwiecie wieku, będą głosowali na partie, które lubią, a nie patrzą na to, co oni dają, tylko że lubią tych, którzy kandydują, a ludzie młodsi patrzą, <clears throat> jakie będą plusy i jakie będą minusy też tych partii, co oni obiecują, a co wiedzą, czego nie mogą dać. A ludzie starsi we wszystko wierzą.
Uważam, że to jest jeden z obowiązków naszego jako obywatela. No i mamy do tego prawo, możemy coś zmienić, więc czemu nie?
To jest przede wszystkim przywilej, którego pokolenie chociażby naszych rodziców nie doznało, więc mając taką szansę oczywiście trzeba z tego korzystać i po prostu zmieniać pewne niedokładności, które są obecnie w naszym kraju.
Myślę, że jest to obowiązkiem każdego obywatela i idę po to, aby później nie narzekać na przykład i nie mieć pretensji do siebie, że później o, mogłam jednak pójść, zagłosować, może to by miało jakiś wpływ.
Ludzie młodzi, przede wszystkim młodzi powinni się wybierać na wybory, bo to głównie od tych ludzi, którzy są młodzi, zależy przyszłość naszego kraju i to oni będą go tworzyć.
Mamy demokrację i każdy obywatel ma prawo rządzić swoim państwem.
Bo mamy do tego prawo. Możemy coś zmienić w tym kraju, możemy wybrać tą władzę.
No bo wielu wyborców uznaje, że ich głos się i tak nie będzie liczyć.
Młodzież w Polsce stanowi dużą grupę, która na pewno swoimi głosami ma duże znaczenie. Może zmienić wyniki wyborów.
Uważam, że warto korzystać z prawa wyborczego, dlatego że to my młodzi także decydujemy, w jakiej Polsce będziemy żyć za parę lat i powinniśmy sobie przewertować propozycje, jakie dadzą nam różne partie polityczne i za czym my staniemy i musimy bronić tego, jakie wartości sobie obraliśmy.
Frekwencja we wcześniejszych wyborach była bardzo niska i jest bardzo niezadowalająca i uważam, że każdy obywatel polski powinien brać udział w wyborach.
No, żeby mieć wpływ na to, co się dzieje w naszym kraju, żeby wybierać tych właśnie rządzących, potem żeby nie móc narzekać, że nie poszedłem, nie wybrałem i po prostu przeciwnicy moich poglądów wygrali.
Patrzeć, jesteśmy tym najmłodszym pokoleniem i według mnie to my powinniśmy, tak jakby mamy jakiś głos i my powinniśmy wybrać to, kto będzie nami rządził.
I zachęcam wszystkich, żeby wszyscy młodzi, dorośli wybrali się jednak na te wybory, bo to jest bardzo ważne.
Jeśli ja pójdę, zagłosuję tak, jak chcę zagłosować i liczę na to, że inni też tak zagłosują, to może to się poskutkować sukcesem tej partii.
Oczywiście jest wiele takich jednostek, które nie wiedzą, czy ich głos zmieni, ale jeżeli takie indywidualności się zbierze, to faktycznie można coś zmienić.
Młodzi ludzie mogą zmienić ten kraj, jeśli pójdą na wybory, jeśli naprawdę każda młoda osoba pójdzie, to możemy zmienić naprawdę dużo.
Gdyby każdy myślał, że jego głos jako jednostka się nie liczy, no to nikt by nie poszedł na wybory i ten procent ludzi chodzących na wybory byłby taki, jak jest. <laughs> Więc ludzie tak myślą, ale powinniśmy chodzić.
Każdy z nas, idąc na wybory, wrzuca tylko jedną kartkę. Gdyby ludzie nie myśleli, że ich głos nie jest ważny, to w tych urnach nie byłoby żadnego głosu, więc według mnie każdy, stawiając ten krzyżyk, wrzucając kartkę do urny, daje jakiś swój ślad w przyszłości ojczyzny.
Powinni młodzi chodzić na wybory, bo wtedy im więcej ludzi pójdzie, tym mamy większą szansę na przykład na przegłosowanie na inną partię lub na innych członków.
Myślę, powinna być osobą odpowiedzialną na pewno, nie odpowiedzialną w takim względzie, że napiszę sobie na billboardzie, jestem odpowiedzialny i uczciwy, tylko naprawdę, że będzie osobą odpowiedzialną, sumienną, której naprawdę będzie można zaufać.
Nie rzucać słów na wiatr, być odpowiedzialny i rzetelny.
Konsekwentny, spełnia te prośby, te postulaty, które nam obiecał. Rozsądny i taki dobrze reprezentujący się i właśnie taki z zachowaniami autorytetu, który powinien być właśnie autorytetem dla młodzieży.
Chyba przede wszystkim uczciwy, żeby mu zależało na dobru kraju, tego kraju, no i żeby żyło się Polakom dobrze.
Konsekwentna, powinna realizować działania, a także słuchać właśnie obywateli, czego oni chcą i także ich potrzeby, co oni by na przykład chcieliby zmienić w państwie, bo często też właśnie się z tym zdarza, że ludzie potrzebują jakichś właśnie zmian.
Być prawdziwym takim człowiekiem, nie udawać kogoś, kim nie jest. Czyli ci obecni politycy wszyscy robią się na jakichś takich nadludzi. Powinni być normalnymi ludźmi, porozmawiać, przyjść, zapytać.
No na pewno szczerość. To jest chyba podstawa i jednak zaufanie wzajemne.
Na pewno mówić prawdę i obiecywać coś, co będzie mógł później dotrzymać.
I chcieć zrobić coś dla ludzi, a nie tylko pod siebie, jak to robi większość polityków, którzy robią wszystko pod siebie, a nie patrzą na to, co potrzebne jest ludziom.
Po pierwsze, wyzbyć się nienawiści do innych frakcji politycznych i dotrzymywać słowa, które daje, a obietnice, które daje, powinny być na miarę możliwości naszego państwa, jak i jego partii.
Sumienny, no i też powinien być otwarty na ludzi, słuchać ich wypowiedzi, propozycji.
Przede wszystkim, żeby słuchali nas, obywateli, i w jakiś sposób próbowali się z nami dogadać.
Powinni być przede wszystkim konsekwentni w tym, co mówią. Powinni mieć empatię wobec drugiego człowieka.
Myślę, że powinien być otwarty na innych, tak? Przede wszystkim słuchać, potrafić słuchać i potrafić wykorzystywać to, żeby po prostu podbudować jakby swoją pozycję, tak? Bo jeśli potrafi słuchać, potrafi wykorzystać jakby opinie innych, no to myślę, że będzie łatwiej, tak?
Powinien mieć świeże pomysły na pewno, takie, które się nie powtarzały i które będą dobre dla każdego człowieka w naszym kraju.
Zdecydowanie powinien być dobrym człowiekiem i powinien być uczciwy.